90 eksponatów na 90-lecie Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej w Mławie. Placówka, która w tym roku obchodzi zacny jubileusz, postanowiła przybliżyć mieszkańcom, a także sympatykom ziemi zawkrzeńskiej wybrane przedmioty, jakie znajdują się w zasobach muzeum.
Chcielibyśmy przy tej okazji zaprezentować to, co w naszym muzeum jest najcenniejsze. Na naszym Facebooku można oglądać obiekty, które znajdują się na naszych ekspozycjach stałych. Bardzo często są to bardzo nieduże przedmioty, ale niezwykle urodziwe, niezwykle cenne, zupełnie wyjątkowe.
Cykl 90 eksponatów na 90-lecie istnienia rozpoczął się od prezentacji pamiątkowej blachy 14. Pułku Kirasjerów, czyli oddziału jazdy Polskiej Armii Księstwa Warszawskiego.
Bardzo rzadką, wypożyczaną zresztą wielokrotnie do znanych muzeów, między innymi była wystawa Orła Białego na Zamku Królewskim i ta blacha także była prezentowana. No i wiele, wiele innych. Tu naprawdę czasami ciężko powiedzieć, który jest ciekawszy, który jest lepszy. Każdy jest swój. To, co jest na ekspozycji, to są rzeczy naprawdę dobre, rzadkie.
Eksponaty w Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej pogrupowane są w 7 działach, z czego 5 to jest archeologia, historia, sztuka, przyroda i numizmatyka, są otwarte dla zwiedzających. Jednym z obiektów zasługujących na szczególną uwagę jest pas kontuszowy, który trafił do placówki pocztą dyplomatyczną z Republiki Południowej Afryki.
Przypisany jest do działu sztuki, ale natomiast uzupełnia ekspozycję historyczną. Jest szalenie cenny, jeden z ładniejszych, jakich widziałem, a proszę wierzyć, widziałem wiele. To jest z wytwórni Paschalisa, Lipkowa, to pod Warszawą była wytwórnia. Ormiański kupiec, który osiedlił się w Polsce i założył wytwórnię. Przepiękny pas czterostronny, lity, tkany srebrną, złotą nicią. No jeden z ładniejszych, tak jak mówiłem, w Polsce, a mało tego, przypisany do konkretnej osoby, człowieka, szlachcica, który miał tutaj majątek, a był sędzią ziemskim, sędzią mławskim na początku XIX wieku.
Wybór eksponatów, jakie będą prezentowane i omawiane w specjalnych wpisach na Facebooku, był nie lada wyzwaniem dla pracowników placówki.
W zbiorach muzealnych mamy przeszło 17 tysięcy obiektów zabytkowych i wybór tych 90 był niezwykle trudny. Mocno subiektywny, ale przed nami kolejne rocznice, także będzie okazja, żeby zaprezentować wszystko, co według nas jest tutaj najcenniejsze.
Miejskie Muzeum Regionalne zostało oficjalnie otwarte 8 grudnia 1929 roku w nowo zabudowanym budynku przy ulicy Ogrodowej, obecnie 3 Maja 5. Pod nazwą Muzeum Ziemi Zawkrzeńskiej funkcjonuje dzięki staraniom Towarzystwa Miłośników Ziemi Mławskiej od 2 grudnia 1963 roku.